Kolejnych 7. Karol.
Kolejnych 7.
Nie wiesz, czy wiedziałeś, że dzisiaj jest ten dzień, czy nie?
Wiedziałem. Znaczy rano się dowiedziałem.
Rano się dowiedziałeś, okej. Dzisiaj jest dzień, no jak już wszyscy wiedzą.
Ja pierdolę. Ile 12 lat.
Dokładnie. Dokładnie.
To prawda, ale już byłem kierownikiem. Byłem rok młodszy od Ziółka wtedy.
Dokładnie 10 lat temu Karol po raz pierwszy pełnił rolę kierownika. Po raz pierwszy był kierownikiem, po raz pierwszy siedział na ławce z nami jako kierownik. Z tego też względu mamy dla Ciebie pewien upominek, mianowicie koszulka z tamtego sezonu z Twoim nazwiskiem. Jak wiesz, zawsze Piestrzyn prosi, żeby numer nawiązywał do jakiejś liczby. Próbowałem go namówić, żeby to było 7, ale jako że 7 zmian, ale nie chciał się zgodzić.
Jak nie 7?
Nie chciał się zgodzić, uparł się, że musi być dycha, dlatego mamy Ciebie w imieniu drużyny, od nas wszystkich, pamiątkową koszulkę.
Dziękuję bardzo.
Proszę, trzymaj. I dziękujemy.
Karol Kieroń, okej. To nie jest moje nazwisko. Dziękuję bardzo.
Jak tam? Fajna pogoda, co?
Co, piękna. Fajna taka nad jezioro, nie? By się pojechało.
Najgorsze, że ten mecz jeszcze.
<laughs> Pogadali.
Kulisy. Backstage robią zdjęcia.
Ale czy nie rozumiem, dlaczego nie chcecie z legendą zdjęć, tylko Motyl z kałużą, czy kałuża z motylem?
Ja z kałużą.
Czekaj, bo... A co z legendą?
Dzisiaj ma inne obowiązki.
Zrób nam zdjęcie.
Ej,
Jezu!
Będzie
Legends, one picture, nie?
Ej, teraz ja nie wiem, czy mi tutaj kamera wytrzyma.
Będziemy jakąś fajną pamiątkę.
Z motylem świetnie.
No,
Dlatego podszedłem. Klucz! Odsuń się.
Rudego nie chcę.
Nie no, odsuń się.
Dobrze.
Jesteśmy prawie na mecie naszego drugiego sezonu w rozgrywkach czwartej ligi. Myślę, że to jest ważny mecz pod wieloma względami. Myślę, że to, że Karol ma dzisiaj 10 lat pracy jako kierownik, myślę, że to jest ostatni, myślę, że to są last dance. Last dance i Sznapa, i Motyla. Myślę, że to jest ważny mecz w kontekście tego, co wydarzyło się w pierwszej rundzie z tym zespołem, a może nawet nie co się wydarzyło, a jak się to spotkanie zakończyło. Myślę też, że ten mecz potraktujmy jako podziękowanie też dla naszych kibiców, którzy jeździli za nami wszędzie, wspierali nas. Myślę, że mamy zajebiste wspomnienia z tego sezonu, te oprawy, dopingi, wiele wspaniałych spotkań, które rozegraliście. I wiecie, jak to jest. Dwa sezony temu, jak awansowaliśmy do czwartej ligi, to mieliśmy fantastyczny mecz w Grodzisku Wielkopolskim z naszymi kibicami. I zupełnie inaczej żeśmy się żegnali z sezonem, a inaczej było rok temu w Gnieźnie, kiedy dostaliśmy niestety w czapkę w tym ostatnim meczu i to zakończenie sezonu miało słodko-gorzki smak. I dzisiaj też oczywiście to nie jest, ten mecz będzie decydował, na którym będziemy miejscu. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, utrzymaliśmy dla Wiary Lecha czwartą ligę i ja jestem z Was dumny za tą całą postawę w tym sezonie, mimo iż były niesamowite wzloty i były niesamowite też no niestety upadki, bolesne dla nas, ale to jest przepiękne w piłce, że z każdego takiego upadku można wstać, można się otrzepać i się podnieść. Chcę dzisiaj zobaczyć, tak jak tydzień temu, 11, a właściwie ze zmianami chcę zobaczyć bohaterów, gdzie każdy idzie jeden za drugiego. Ok? Dzisiaj gramy tak. Trochę nasza przygoda trwała. Tak sobie myślę zupełnie serio, że wszystkie moje sukcesy trenerskie wiążą się również z twoją osobą i cieszę się, że taką wspólną, zajebistą, długą drogę przeżyliśmy i ogromnie się cieszę, że w tym ostatnim meczu mogę być częścią i jestem wdzięczny, że mogłem z tobą pracować. Komu jak komu, ale tobie najbardziej życzę dzisiaj zwycięstwa. Nam wszystkim, ale tobie w szczególności za to wszystko. I dzisiaj, panowie, dla Motyla, dla Sznapa, dla Karola, dla Macieja Przywary, którzy gdzieś tam, to jest dla nich pewnie ostatni mecz tutaj, w tej szatni. Zróbmy wszystko, żeby nie w tamtej szatni był ogień, tylko w naszej po meczu.
Dobra, chodźmy, bo już chcę grać.
Lulale. Nóżka chodzi dzisiaj. Jak młodzieniec hasasz po tej trawie, murawie. Uhu.
Ja wiem, że ten.
My jesteśmy bez becy. Kiedyś była ubecja, a my jesteśmy bez becy. No ale tego już nie wrzucaj.
Będzie, wszystko będzie.
Tego już nie wrzucaj, bo to było trochę, wiesz.
Krzychu wiedział, co powiedzieć? Mówię, że Karol zmiany wypisuje, nie?
Spytaj Karola.
Co on powiedział?
Idzie Karol, spytaj go, co sądzi na temat kierownika DWL.
Ej, co myślisz? <laughs> Ej, Karol, co myślisz o kierowniku?
Ej.
Jak tam jest git?
Krzychu, jesteś największym błędem DWL. Największym?
Największy? Dzięki.
19 Mikołaj Dobrzykowski. Trenerem drużyny jest pan Patryk Burda, trenerem bramkarzy Jacek Ciuszek.
Pany, mamy ważny dzień dla wielu z nas. Mamy zajebiste boisko, mamy wielu kibiców na trybunach, którzy stoją za nami murem. Ale to wy musicie na boisku zrobić swoją robotę, żeby to popołudnie skończyło się po prostu pięknie. To musi być wasza robota wykonana od pierwszej do 90. minuty z pełną koncentracją, zaangażowaniem i jeszcze umiejętności piłkarskie muszą być też po naszej stronie. Jedziemy z nimi, ale gramy mądrze, z pasją, z zaangażowaniem, bo mamy kolejowy herb na piersi. Dawaj, lecimy!
Pany, zróbmy wszystko, żeby te osoby, które mają dzisiaj swoje uroczystości, zapamiętały ten mecz do końca życia. I druga sprawa, każdy pamięta, co nam kurwa zrobili w listopadzie. Ja mam ochotę zrobić tu to samo.
Ale 10 razy mocniej, kurwa! To wygramy!
Powitajmy brawami obie jedenastki, które w towarzystwie arbitrów wychodzą na płytę stadionu w Wągrowcu. Oba zespoły w barwach klubowych, Wiara Lecha na niebiesko-biało, Nielba na Gracjan Pachelski 88, Marcin Daniel Waliciński 9, Mateusz Rozmarynowski.
Dawaj panie po 3 punkty. To wygramy!
Ja życząc Państwu dobrego meczu i wielu wspaniałych wrażeń.
Michniewicz zawsze mówił, że to jest niebezpieczny wynik. Szukamy bramki kontaktowej. Jak tylko to otworzymy, to zaraz pójdą następne. Tak? Ale uwierzcie w to, więcej jakości piłkarskiej. Dobra? Opukać się, dawaj, lecimy. I ej, jeszcze jedna rzecz. Nie gadajcie z nimi, nie, bo oni się nakręcają. Pokażcie im po piłkarsku, na boisku im pokażcie.
Ostatnie 45 minut walki w tym roku, ej!
Słuchajcie, ej, ostatnie 45 minut, dajmy z siebie maksa, kurwa. Potem już mamy wakaje, nic więcej, ale zróbmy wszystko, dajmy z siebie 100%, żebyśmy wywieźli stąd, panowie, zwycięstwo. Dawaj, jedziemy.
To wygramy!
Le!
Szybciej! Szybciej! Dawaj! Gratulacje.
Ej, dobra, dawaj, idziemy po prawe, dawaj! Adamowicz, a miejsce do gry weszli Mikołaj Chudziak numer 11 i Szymon Nowak z numerem 93.
W tego słuchajcie Państwo.
Kolejorz, dzięki za wsparcie! Dzięki za Nie dogadamy się, jak nie patrzysz na...
Motylowi i Sznapiemu. O Motylu trochę powiedziałem, Sznapi, będzie nam Ciebie bardzo, bardzo brakować twojego żartu, twojego zaangażowania, tego jak mocno byłeś w tej drużynie i stanowiłeś historię. Chciałbym też podziękować Maciejowi Przywarze, bo naprawdę myślę, że sami mogliście naprawdę poczuć się w klubie profesjonalnym i myślę, że wniósł do naszego sztabu no, taki też powiew tego profesjonalizmu, o czym zawsze marzyłem od pierwszego dnia, jak tutaj byłem, ale dziękuję Wam wszystkim. Proszę Was teraz już tylko o jedno, niech te emocje opadną już teraz zostawmy to tak, jak jest, szykujmy to wszystko, spotkamy się z nimi na pewno, w przyszłym sezonie i myślę, że wtedy wyrównamy rachunki. Ogromne jeszcze raz gratulacje i podziękowania dla Was. Jestem naprawdę z Was bardzo.
Brawo, panie Darku.
Powiem tak, no przygotowałem się na ten moment, ale teraz brakuje mi po prostu słów i jedyne, co chciałem wam powiedzieć, to dziękuję za te 4,5 roku. To był naprawdę najwspanialszy okres w mojej przygodzie z piłką. Naprawdę to, co tutaj przeżyłem, to nie przeżyłem tego nigdzie. Dziękuję wam za treningi, dziękuję wam za mecze. Dziękuję wam za to, jak się po meczach bawiliśmy, świętowaliśmy, bo to naprawdę to są niezapomniane chwile. Dziękuję trenerowi. Pamiętam dokładnie ten dzień, jak był ten telefon wtedy po awansie Lecha do europejskich pucharów, że to jest ten moment, musisz trafić. Wiedziałem, że w końcu kiedyś tu trafię, może za późno, ale lepiej późno niż wcale. Dzięki wielkie.
Dawaj sam.
Nie sądziłem, że ten moment kiedyś nadejdzie, ale przede mną też nowy etap w życiu. Ja się cieszę z każdej chwili, którą z wami spędziłem. Życzę wam wszystkim jak najlepiej. Ten klub to jest coś więcej niż zwykły klub piłkarski. Tego nie doświadczycie nigdzie, w żadnym innym zespole. Jesteśmy kibolami Lecha Poznań. Mamy w swoim sercu niebiesko-białe barwy. I to każda chwila tutaj spędzona, każdy ten moment zostanie z wami, z nami do końca życia. Ja się cieszę, że mogłem w tym uczestniczyć. Przed wami jeszcze kurwa wuchta zajebistych chwil. Chciałem wam podziękować. Może jeszcze jak historia Macieja jest przykładem, że jeszcze tam jakieś minuty będą w tej zespole Wiary Lecha. Ale no, jak pokazuje życie, nigdy nic nie wiadomo. Ja się cieszę.
A jak nie, to będziemy się na wyjazdach.
Tak. Ja dziękuję wam za tę chwilę. Nie sądziłem, że to przyjdzie, ale no dziękuję.
Ero, czekałem na ten moment.
Nie pojadę z wami autobusem.
Nie nagrywaj go w dół.
Co, Lula? No pewnie, ja robię zdjęcia świetne. Po prostu. Aha!
Krytyka orzeczeń sędziego. Kuczyński Mateusz, krytyka orzeczeń sędziego. Czerwone kartki.
A to były żółte.
Tak, to były żółte.
Nagłówków pełne strony Lech jest zwyciężony. To, co chciałbym widzieć, Lech na ligowym szczycie.